Że rozmawiałam z nauczycielem tutaj od Arka z grupy, co teraz prowadzi na zajęcia. On jest nauczycielem i powiem ci, że on mówi, że najgorsze jest to, jak w ogóle całkowicie zlikwidujesz, bo tak się zastanawiałam, właśnie mówię, że studenci właśnie egzaminy, coś tam tego i a on mówi, wbrew pozorom, od punktu widzenia właśnie nauczyciela, mówi, że te osoby, które mają właśnie zajęcia dodatkowe takie właśnie sportowe, chodzi o sportowe, to szybciej, lepiej mobilizują i organizują, niż jak mają, wiesz, czas wolny na zasadzie, że wiesz, oni się tylko uczą do egzaminu. Bo summa summarum im tak przelatuje ten czas, że wiesz, że a tak to mają po prostu wyciszenie, idą i ćwiczą, w ogóle nie myślą o szkole, tak? A wiesz, a w domu to ja widzę, jak on, wiesz, a to telefon, a to komputer, bo wtedy jeszcze zdalne to było, wiesz, komputer cały czas siedział na komputerze, jak nie na komputerze, to na telefonie. Niby schodził, żeby coś zjeść. I taki, wiesz, ten czas to był taki.
Nie do środka, ty.
No ale co?
Ci, co najbardziej rządzą, to tak jakby najsłabsi.
Ja powiem wam tak, przeszli na tą drugą ligę i tak od razu awansowali na duże bramki, na duże boiska. To tak ciężko utrzymać się w tej samej lidze.
No to potem ale chciałem coś za nogami, to bieżąco wymiany. No i przegraliśmy 2-0.
Nie, ja wracam, bo ja mam zebranie u Arka w szkole i Artur musi ten.
No i tam zmieniają się, tam grają do wygranego meczu, do wygranego meczu, tak?
I Artur, jak skończy się mecz, to pojedzie po niego. A ja muszę jechać. Nie, no coś, to jest za daleko dla niego.
Nie, ale tam te dwa punkty były tam gdzieś mecze, to zaczynali dopiero parę Jednego, wygraliśmy tego, wiesz, tego trzeciego, takiego medalowego.
No, bo on ma w trzech różnych miejscach ten. Nie, to jest przesady. Oni mają, wiesz co, no, tak wiesz, ja sądzę, że w przyszłym roku jak będzie ciepło i na zasadzie wyrobimy się, to może i bym się przejechała, ale ja teraz jadę samochodem 25 minut do Korku.
Polonego znowu wygraliśmy.
Bo w poniedziałek jak go zawoziłam na szybko,
Dawaj. Chodź.
to wyszłam 25 po.
Brawo.
Jasiek bliżej, siódemka, powrót.
Także, więc powiem ci, że to tak, wiesz, niby kilometrowo jak patrzysz, to jest tak, za 10, masz rację,
Seba, obudźcie się trochę.
I potem doszło do tego, że tam tysięcy, znaczy tam tysięcy się mogli, bo zatrzymali, tam się
tak, za 25. Jechałam, powiem ci, no tak, w miarę płynnie, nie jest tak. Ale już z powrotem jechałam naokoło przez Warszawską i tak dalej, stałam w korku, pojechałam do Wola Park, więc mi pokazało Warszawską, że mi tutaj, bo tu całą Jerozolimskie stało, nie?
i było 2-2. 2-2. No i nagle wiesz, tamte dwa pozostałe korty.
Więc wiesz, więc dłużej mi to zajęło.
Te dwa pozostałe korty
Mam nadzieję, że to się, wiesz, jakoś spoluzuje, no bo teraz, wiesz, wrzesień, wszyscy pewno zaczęli wsiadać w samochód, coś tam.
skończyli grę. No i my to? Nie.
Tak. Ale w każdym razie zobaczymy. A Dominik, nie, on tak.
Dawaj, Rysiek, uciekaj!
Ja tak, w kursie.
Nie daj mały.
Brawo, brawo, brawo.
No, na Saską Kępę.
Jaśka ma, Jaśka.
No, to kawałek drogi.
Brawo.
No, ale pociągi miejskie, pociągi i później coś tam ten.
Brawo. W końcu wolno.
No to siedzi ma pociąg. Jak się na niego nie wyrobi, jak się na niego nie wyrobi, no,
A Michał nie... A, bo Michała kolano boli, tak? Cały czas?
Co?
Michał cały czas boli kolano?
Michał siedzi na pociąg.
Tak?
A wiesz, jak czasami z pociągami jest.
Tak?
Dzisiaj jechała ze mną akurat, no bo dojechałam do centrum i po prostu ją wysadziłam na autobus
Daj Mati.
0-0.
38, ale to ma centrum, tak?
Tak. Do przodu.
To wtedy już jeden autobus bezpośrednio do szkoły. No i w centrum masz ten bus pasy, więc już jak wsiądzie w autobus, to już pojedzie, nie? Ale tak, żeby od nas jechać autobusem, no to masakra, bo mimo, że tutaj masz bus pasy kawałek, ale później w całej Jerozolimskiej przy wysokości nie, może jechać do centrum, tak Sani robiła, że jechała do centrum kolejką, później chyba dwa przystanki metrem, ale i tak później musi wsiąść w autobus.
Stań, Rysiek, stań przed piłką!
Tak, autobus.
A co lekarz mówi?
A nóż widelec może więcej.
Plecy.
Nie skocz, nie Schodź, Lisiek, nie schodź!
O, teraz mi pokazuje 15 minut, 11 km. A, bo jestem tutaj, no. No.
Nie robi.
No i co, przyszedł pani to, żeby to znowu pan było?
Co to biegać? Jeździmy rowerem i kurwa tego nie ma.
A ja już to mówiłam, żeby się skontaktowała z Marcinem albo z Moniką, żeby może ma tą samą diagnozę właśnie co Oliwier.
No dzisiaj ten rentgena jeszcze przejdziemy do jakiegoś lekarza, no on tam wiesz, nic nie widzi.
A może trzeba diagnozę podpowiedzieć? Bo czasami lekarz nie wie, że coś takiego może.
To nie wiem, czy wam mówiłem, jak poszedłem do ortopedy, do medikowego, mówię, bo boli mnie tam czasami coś tam zakłuło, tak czasami raz w tygodniu, czasami rzadziej.
No.
No i sytuacja to ile, jak często? No rzadko. A jaki ruch? Ja mówię, no nie jestem w stanie, mówię, jakby odtworzyć to, tak?
Wyróżnić.
Mówię, czasami jak chodzę, czasami jak siedzę, czasami jak... A coś pan ten, no babuty. A, okej. Wie pan co, a pan ma jeszcze jakieś takie inne, większe problemy, duże problemy jakieś takie, czy coś życiowe? Ja mówię, no jak każdy. To może pan się skupi na tych większych problemach. I zajmie tymi większymi problemami. Lekarz. I on widzi, że ja... Kurwa, zaczyna się gotować. Nie, nie, wie pan, pan mnie źle nie zrozumie, wie pan. Ja naprawdę bym chciał panu pomóc.
Nie wiem jak.
Tak Bartek bardzo dobry przykład,
Dosłownie.
któregoś dnia ciśnienia jakieś takie mega niskie ciśnienie miał, nie? W pierwszej przyjmie to było, nie? Bo nadciśnienie. Nadciśnienie. I też poszedł do lekarza, do jakiegoś kardiologa.
Ciśnienie to na niskie ciśnienie?
No tak, no
Po ziemi ładnie.
Przestał pić.
Nie był karny kiedyś?
nie wiem, no
Nie.
kardiolog mówi,
To z boku chyba było.
nie wiem, 16,
Tam no może to siatka była.
a wtedy, kiedy krzyczysz, to krzyczysz do siły?
A tam
Mówi, co? No wtedy tak krzyczysz do siły?
To nie, no chyba tak.
A, nie.
Dawaj, Lisiek, dawaj!
Dajesz, dajesz, Jano!
Szybciej, szybciej, do piłki, do piłki! Dawaj, dawaj!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Uciekaj, mały.
Taki dialog, że tam wszyscy sobie
Seba podaniami musicie grać.
Zieloni.
Krzycz mu, że jest.
Ale to zielony, przecież niebieski tu bił, panie sędzio.
Bo ja nie widzę, co się dzieje za mną. Gramy, gramy.
Dawaj do niego.
Słuchajcie, pani się gada, ale ja już muszę zmykać. Tak, bo będę teraz za 10 szósta, a nie daj Boże, coś po drodze mi będzie.
Mateusz. Szybciej.
Pojechali do jakiegoś
No. Mogę ci screena wysłać.
Nie.
Ja nie wiem, jak się wyrobię, to jeszcze przyjdę tutaj na chwilę, go
Za jakiś czas
A tam nie trzeba biegać.
odwiozę, a jak nie, to jadę już na zebranie, a ty go odbierasz.
Tylko motocykl.
Jutro jest zebranie, wiesz, w szkole.
Tak, ale o 17 czy o 18?
I dają mi zrobię.
O 18. No tak. A to w takim razie o 17 mam u Dominiki w czwartek. Bo ja mam 10 godzin.
Pokażcie mu się, pokaż mu się!
Wcześniej to jest powiem ci, żeby to tak wszystko zgrać, wiesz, znaczy to jest
No.
Nie wchodź, Oliwier.
No ale na zebranie muszę pójść, na pierwsze zebranie, bo wiesz, wcześniej to nawet osobiście na wychowawcy nie poznałam, bo tylko na Teamsach było, wiesz, zdalne, nie? No to nawet nie wiem. Dobra. Może przyjdę jeszcze na razie. Trzymam kciuki, żebym wygrali.
Albo do swojego. Rysiek, co ty robisz tam przy nim? Idź do...
Na ten mecz jutro idziesz też?
Tak, no. Idziesz?
No.
Ja to wiesz co, no my najpierw to nie, my to będziemy później, bo my na 18:30, tak? A zapytamy się, czy tam można powiedzieć wcześniej. Nie zapytasz?
Zobaczyć,
No kurwa, znowu drugi.
Co gra?
Drugiej połowy.
To Samoraj też, nie? Ty? Tym to się tak.
No wychodzić, wychodzić!
No dobra.
No ale u nas jest 4 różnicy drugiego tego, tak?
Wszystko się nagrywa, wszystko.
Oliwier.
Nawet to, co wcześniej pani tu mówiła.
Czekaj na piłkę, Rysiek, do piłki!
Bramkarz.
No to. Dawaj, dawaj.
Uważaj!
Ręką machnął do
Gdzie
Czekaj, Rysiek!
No.
Wow. Brawo Jasiek, brawo! Jasiek, dawaj do przodu, Rysiek, dawaj do przodu.
Ja dam radę. Uwierz.
Czyli
Uciekaj, Szymon! Kurde!
Stoi w miejscu, patrzy się jak nie wiem.
Mirek, ty jutro też na mecz jedziesz?
Tak.
To co, ekipa osiedlowa?
No. Lewandowicz nakupił biletów.
Tak.
I namawia wszystkich.
Tylko trzeba będzie 20 zł dołożyć za zmianę danych.
No.
Patrzę, jakiś PESEL, nie wiem, 03, a ja mam bilety, trzeci, nie wiem, teraz na
No.
Do bada.
Ale wiesz, no tak człowiek kupuje na rodzinę i tych, a potem jak ktoś kupuje, to zmienia, nie?
Ciekawe jakby na ten, ciekawe jakby nie znalazł telefonu.
Jak to w biznesie, no wiesz, no jakbyś miał 20 samochodów, a można było tylko 10 na 10 wozić, no to strata, nie?
Straty muszą być. No z lata profitu tak nie.
A to sam pójdzie na koncert, to się linkowałem bilet.
To rzeczywiście tak nakupował tych biletów?
Ja też chciałem kupić, ale kurwa, tam cały czas ten serwer był kurwa zajęty. Zobaczyć, co to jest. Gdzieś tam i wiesz, nie wstał o 4:30.
No
Nie wiem, miesiąc tego chyba się.
ale na Albanii to na pewno nie było.
Ale ja też na Albanii kupowałem też. Cały czas tam serwer zajęty, coś tam z tym.
Daniel był chyba na tym meczu.
Tak?
To znaczy w sensie kolega, to znaczy, że się później.
No nie wiem, ja wiesz, jak tam rozmawialiśmy, że po Anglię może nie tego, no to na Albanię.
Dawaj Jasiek, dawaj! Znowu.
I chciałem kupić tam sobotę, piątek, sobotę, niedzielę, no nie dało rady.
Do niego, do... Dawaj za nim, Jasiek, bliżej siódemki, bliżej!
No właśnie. Kurwa, no jak polska reprezentacja, tylko wiesz, do przodu.
Ale nie ma kurwa, myślę, że Mateusz takie dwie takie akcje obrony, nie?
O!
O kurwa. Taką wyciągnąć narożnika, że nawet to akcja, że nie.
Nie, no to kurwa, dobry nabytek.
Dawaj, dawaj, Rysiu. Ja się...
Dobra.
Ale nie chyba, 40 minut, 35 minut gramy, czyli po 40, to powinien się na przerwę.
40 minut?
No tak mi się wydaje. Liwian ósemka!
Nie no, cały czas pogoda.
Wróżę.
Jeszcze wróciliśmy, tam byliśmy dzień na dwa na Chorwacji, dwa na Węgrzech.
Teraz nie będzie. Jechał! Ej!
No to żadnej piłce bez sensu. Objazdówkę taką pojechaliśmy, bo tam 10 dni w Pikłosach, nie? No to stamtąd, wiesz, siedzisz tak w samym tym, tak byliśmy tylko gdzieś tam w Trieście, a potem Pula, Plitwickie Jeziora, na koniec do plaży nad Balatonem. Taka całkiem, co? Siedziałem, no. Oczywiście stwierdziłem, że ten model wypoczynku już się zakończył. Tym razem moje dzieci są strasznie niegrzeczne. No, a to się bije, a to się tłuką, a to krzyczy. Ja nie wypoczywam sobie. W następnym roku obozy,
Lecisz tam.
obozy i babcia. A ja na Malediwach. Mniej więcej tyle człowiek wydał. Dobrze polecieć. To by wystarczyło.
Odejdź. Dawaj, Rychu, dawaj za nim! But!
Do ziemi, do ziemi!
Główka!
Dawaj do niego!
Draśnięcie komórki. To już to dłużej nie wejdzie.
Pani pielęgniarka.
Kolega tutaj leży.
Zabiegi były?
Kurwa, mnie też.
Sery, fizjoterapia,
Się naprawdę bawi. Nikogo tu nie wyzwala.
Stało.
Lodówce?
Nic mu nie będzie. W bólu też.
Ja to samo mówię, syna. Graj, kurde, tam się przyjmował.